Dowiedziałem się o zdradzie w zwykły wtorkowy wieczór, gdy wracałem z pracy przez krakowskie przedmieście. Nic nie zapowiadało burzy. Żadnych krzyków, żadnych łez. Tylko jeden szczegół, który nie pasował do układanki, powiadomienie na jej telefonie, które zobaczyłem przypadkiem, gdy podawała mi komórkę, żebym wybrał jakiś film na Netflixa. Imię zapisane zbyt ogólnie, żeby było niewinne. Kasia, praca. Ale Kasia z pracy miała nazwisko w kontaktach. Ta nie miała. Coś we mnie wtedy po prostu zgasło. Nie wykrzyczałem się, nie zacząłem jej wypytywać. Zachowywałem się normalnie. Zrobiłem herbatę, zapytałem, jak dzień w biurze, odpowiedziałem na wiadomości od kumpli z normalnością, która nawet mnie zaskoczyła. Ale w środku, w głowie, powtarzałem jedno zdanie, myślą, że nic nie zrobię. Przez kolejne dni obserwowałem w ciszy. Każde spóźnienie z pracy, każda kiepsko przećwiczona wymówka, każda drobna zmiana w zachowaniu. Im dłużej milczałem, tym bardziej się rozluźniali. Ich błąd polegał na tym, że wzięli spokój za słabość. Wieczorami, gdy Ania brała prysznic albo scrollowała Instagram w sypialni, siadałem w kuchni i układałem w głowie wszystko, co widziałem i słyszałem. To jeszcze nie był plan zemsty. To był inwentarz prawdy. Musiałem wiedzieć, jak głęboko to idzie, zanim cokolwiek postanowię. Był taki moment, gdy prawie powiedziałem wprost. Siedzieliśmy w sobotę przy obiedzie u jej rodziców w Woli, a jej matka opowiadała coś o tym, jak ważna jest szczerość w związku. Miałem wszystko na końcu języka. Ale coś mnie powstrzymało. Instynkt podpowiadał, że milczenie ma jeszcze swoją wartość. I postanowiłem mu zaufać. Nie czekałem już wtedy na sprawiedliwość ani odkupienie. Czekałem na właściwy moment. I wiedziałem, że nadejdzie. Pamiętam ten wieczór, gdy stałem na balkonie naszego mieszkania na Mokotowie, patrzyłem na światła miasta i paliłem papierosa, którego nie paliłem od 2 lat. Wiedziałem, że moje życie się zmienia. Ale tym razem to ja kontrolowałem tempo. Potwierdzenie przyszło w sposób banalny, niemal okrutny w swojej prostocie. W czwartek wieczorem zapytałem przypadkiem, kto dzwonił rano, gdy byłem pod prysznicem. Odpowiedź przyszła za szybko i była za skomplikowana. Koleżanka z pracy, nowy projekt, muszą się spotkać po godzinach. Zbyt wiele szczegółów jak na niewinną rozmowę. Gdy usłyszałem tę źle skleconą historię, zrozumiałem, że to już nie jest tylko zdrada. To pogarda. Nie tylko myśleli, że nie wiem. Myśleli, że nie zauważę, nawet gdy będą mi kłamać prosto w twarz. Tej nocy nie mogłem spać. Przewijałem w głowie ostatnie miesiące.
Wszystkie te rozmowy, obietnice, wspólne plany. Wszystko nabrało innego znaczenia. Rzeczy, które wcześniej wydawały się normalne, teraz brzmiały jak próba. Jak przygotowanie. Najbardziej bolało nie to, że mnie zdradzała. Bolało to, że byłem trzymany na marginesie własnego życia. Jakbym był tylko wygodnym statystą w jej przedstawieniu. A mimo wszystko nie reagowałem. Zachowywałem stabilny ton, nie zmieniłem żadnych zwyczajów. Każdy gest normalności był dla mnie formą kontroli. Sposobem na zachowanie resztek siebie. W piątek pojechaliśmy na zakupy do Arkadii. Wybraliśmy razem nową lampę do salonu, żartowaliśmy z brzydkich wazonów w Pepco, jedliśmy kebaba jak zawsze. Patrzyłem, jak uśmiecha się do mnie, jak trzyma mnie za rękę przy kasie. I wiedziałem, że za kilka godzin spotka się z nim. Musiałem mieć absolutną pewność, zanim cokolwiek zrobię. Nie po to, żeby im coś udowodnić. Po to, żeby później nie stracić siebie w tym całym bagnie. We wtorek następnego tygodnia zobaczyłem ich razem. Nie planowałem tego. Wyszedłem wcześniej z roboty, bo szef dał wolne po zakończonym projekcie. Szedłem Nowym Światem w stronę metra, a oni siedzieli w oknie kawiarni Costa. Jego ręka na jej ramieniu. Jej śmiech, ten szczery, którego u mnie nie było od miesięcy. Nie podszedłem. Nie zrobiłem sceny. Po prostu przeszedłem dalej. Ale gdy ostatni element układanki się złożył, nie poczułem wściekłości. Poczułem klarowność. I to było o wiele bardziej niebezpieczne. Z każdym dniem ich pewność siebie rosła. Zdrada przestała być ostrożna, stała się wygodna. Zaczęły pojawiać się drobne błędy, jakby nie było już potrzeby się ukrywać. Właśnie wtedy to do mnie dotarło, oni naprawdę wierzyli, że wszystko przełknąłem, nie zauważając. Że jestem przewidywalny. Kontrolowalny. Facet, który łyka w milczeniu i idzie dalej. Wykorzystałem to na swoją korzyść. Zacząłem zadawać pytania zbyt niewinne, żeby wzbudzić podejrzenia. Neutralne komentarze, niemal obojętne. Każda odpowiedź dawała mi więcej, niż sobie wyobrażali. W międzyczasie porządkowałem dokumenty, stare wiadomości, zapisy, o których nigdy nie myślałem, że kiedyś będą istotne. Nic nielegalnego, nic sfabrykowanego. Tylko zapomniane fakty. Nasza wspólna umowa najmu. Pożyczka, którą wziąłem na jej nazwisko, bo ona miała lepszą zdolność kredytową. Faktury za jej studia podyplomowe, które opłacałem przez rok. Co mnie najbardziej uderzało, to ich spokój. Śmiali się, planowali przyszłość, rozmawiali o wakacjach, jakbym tam nie siedział. Jakbym już został odstawiony na bok. Któregoś wieczoru przy kolacji Ania wspomniała, że myśli o zmianie pracy. Coś lepiej płatnego, może w centrum.
Szczegóły były mgliste, ale ton był pewny. Rozmawiała o tym, jakby planowała to wszystko sama. Jakbym ja nie miał być częścią tej nowej rzeczywistości. Tego wieczoru, gdy zasnęła, przesiedziałem 2 godziny przy laptopie. Sprawdzałem nasze wspólne konto. Przez ostatnie 2 miesiące kilka dziwnych przelewów. Niedużych, ale regularnych. Na konto, którego nie znałem. Zrobiłem screenshot. Dołożyłem go do reszty. W tym okresie podjąłem najważniejszą decyzję: nie zareaguję impulsywnie. Zareaguję z precyzją. Myśleli, że nic nie zrobię. I przez jakiś czas mieli rację. Ale każdy dzień ich pewności siebie był dniem, w którym ja zyskiwałem przewagę. Nie chciałem nikogo zniszczyć. Chciałem z tego wyjść, nie będąc zniszczonym w procesie. Wiedziałem już, jak to się skończy. Tylko oni jeszcze nie. Moje zachowanie stało się idealną pułapką. Im bardziej wydawałem się obojętny, tym bardziej się odkrywali. A ja tylko obserwowałem. Były noce, kiedy spałem kiepsko, nie przez zazdrość, ale przez kalkulację. Przewijałem scenariusze, oceniałem konsekwencje. Nie chciałem nikogo zniszczyć. Chciałem z tego wyjść, nie tracąc siebie. Zacząłem zmieniać drobne rzeczy w mojej rutynie, zawsze z wiarygodnymi wytłumaczeniami. Zapisałem się na siłownię blisko pracy. Mówiłem, że chcę zrzucić kilogramy przed latem. Ania była wręcz entuzjastyczna. Więcej czasu dla niej, prawda? Dzięki temu miałem 2 dodatkowe godziny tygodniowo poza domem. Czas, w którym mogłem pomyśleć. Czas, w którym oni mieli więcej swobody. A więcej swobody znaczyło więcej błędów. Otworzyłem nowe konto w innym banku. Powiedziałem Ani, że to do oszczędności na nasz wyjazd do Chorwacji. Ona przytaknęła, nie zadając pytań. Zacząłem przekazywać tam część pensji. Małe kwoty, których nikt by nie zauważył. Cisza, która wcześniej wyglądała na słabość, stała się moją największą bronią. Dawała przestrzeń do popełniania błędów. I oni błądzili często. Największy błąd przyszedł w niedzielę. Ania zapomniała telefonu w łazience, gdy poszła wyrzucić śmieci. Zazwyczaj miała go przyklejonego do dłoni. Ale tego dnia była rozkojarzona, śpieszyła się. Nie odblokowałem jej komórki. Nie musiałem. Wystarczył ekran blokady. 4 wiadomości od Kasi, praca. Ostatnia brzmiała, tęsknię. Kiedy mu powiesz? Zrobiłem zdjęcie swoim telefonem. Gdy Ania wróciła, siedziałem na kanapie, scrollując pudełka, jakby nic się nie stało. Każdy nowy szczegół potwierdzał, że czekanie było dobrą decyzją.
Gdybym wybuchł na początku, byłbym złym facetem w tej historii. Teraz miałem coś o wiele cenniejszego – kontekst. Kompletny obraz sytuacji. Nie reagowałem już na zdradę. Kończyłem rozdział ze świadomością. I to zmieniało wszystko. Bo gdy przyjdzie czas, nie będę krzyczał, nie będę błagał. Po prostu przedstawię fakty. I oni zrozumieją, że popełnili najgorszy możliwy błąd, wzięli moją cierpliwość za głupotę. Objawienie nie przyszło w formie krzyku. Przyszło w formie konsekwencji. Decyzji podjętej bez ostrzeżenia, ruchu, którego nie można było już cofnąć. Wybrałem piątkowy wieczór. Ania wróciła z pracy w dobrym nastroju, mówiła coś o firmowym wyjeździe integracyjnym. Normalny wieczór. Zrobiłem spaghetti, jej ulubione. Otworzyła butelkę wina, którą dostaliśmy od jej siostry na gwiazdkę. Gdy usiedliśmy przy stole, po prostu zacząłem mówić. Spokojnie. Bez podnoszenia głosu. Bez oskarżeń. Po prostu przedstawiłem fakty. W odpowiedniej kolejności. Z niemal chirurgiczną precyzją. Zacząłem od daty. Od wtorkowego wieczoru, kiedy zobaczyłem powiadomienie. Powiedziałem, że wtedy zacząłem obserwować. Opisałem jej spóźnienia, dziwaczne przelewy z naszego wspólnego konta, wiadomości od Kasi, praca, którą widziałem na ekranie blokady. Widziałem, jak jej twarz powoli się zmienia. Najpierw zdziwienie. Potem strach. Na końcu cisza. Ta sama cisza, którą ja utrzymywałem przez tygodnie. Powiedziała, że to nie tak, że mogę to źle zrozumieć. Ale jej głos drżał. Nie było żadnej siły w tych słowach. Wyjąłem telefon i pokazałem jej screenshot ekranu blokady. Tęsknię? Kiedy mu powiesz? Próbowała tłumaczyć, ale słowa się plątały. On to tylko kolega, chciała mi powiedzieć, to nie jest to, co myślę. Standardowe kłamstwa ludzi przyłapanych na gorącym uczynku. Nie było natychmiastowej prośby o wybaczenie. Była niedowierzanie. Naprawdę wierzyli, że nigdy nic nie zrobię. Wtedy wyjaśniłem spokojnie, że zrobiłem coś, tak. Tylko nie tego się spodziewali. Każda decyzja, którą podjąłem, była po to, żeby wyjść z tego w jednym kawałku, nie żeby wygrać kłótnię. Otworzyłem nowe konto. Zacząłem oszczędzać osobno. Sprawdziłem nasze wspólne zobowiązania. Skontaktowałem się z prawnikiem, żeby wiedzieć, jakie mam opcje. W tym momencie dynamika się zmieniła. Już nie byłem wrażliwą stroną tej historii. Byłem jedynym człowiekiem przy tym stole, który miał kontrolę emocjonalną. I ona to wiedziała. Widziałem to w jej oczach. Wreszcie zrozumiała, że przez cały ten czas, gdy myślała, że jestem ślepy, ja widziałem wszystko. I przygotowywałem się.
Po tym, jak wszystko wyszło na jaw, nie poczułem natychmiastowej ulgi. Poczułem głębokie zmęczenie, jakbym wreszcie mógł odpocząć po dźwiganiu niewidzialnego ciężaru. Ania płakała przez całą noc. Tłumaczyła, że to był błąd, że nigdy nie chciała mnie stracić, że z Marcinem to była tylko chwila słabości. Że planowała mi powiedzieć. Klasyczne kłamstwa w momencie rozpaczy. Ale było coś, czego nie przewidziałem. Kolejnego dnia zadzwoniła moja matka. Ania do niej pojechała. Nie po wsparcie przeciwko mnie, ale poradę. Opowiedziała jej wszystko, bez owijania w bawełnę. Przyznała się do zdrady. Do kłamstw. Do wszystkiego. Mama wysłuchała jej, a potem zadzwoniła do mnie. Nie po to, żeby bronić Ani. Po to, żeby zapytać, co ja chcę zrobić. I wtedy usłyszałem coś, czego się nie spodziewałem. Błędy się zdarzają, synu. Ale to, jak człowiek na nie reaguje, to pokazuje, kim naprawdę jest. Ona przynajmniej przyznała się do winy. Pytanie brzmi, czy ty chcesz walczyć o ten związek? Spędziłem weekend sam. Wyjechałem do Kazimierza, naszego ulubionego miejsca, gdzie byliśmy rok temu na rocznicę. Chodziłem po starówce, piłem kawę w małych kafejkach, myślałem. Nie było łatwego wybaczenia ani filmowego finału. Były rozmowy. Trudne, bolesne rozmowy. Ania zerwała kontakt z Marcinem. Zaproponowała terapię dla par. Zgodziłem się, nie z entuzjazmem, ale z ciekawością, czy to w ogóle możliwe. Minęło pół roku. Nie powiem, że wszystko wróciło do normy. Normą stała się nowa rzeczywistość. Bardziej świadoma, bardziej szczera. Nauczyłem się, że robienie niczego może być najbardziej aktywnym wyborem, jeśli jest zrobione we właściwym momencie. Nie reagować nie znaczy akceptować. Czasem znaczy przygotować grunt. Popełnili błąd, myśląc, że moja cisza oznacza słabość. Ja tylko kupowałem czas, żeby wyjść z godnością. Albo, jak się okazało, żeby dać szansę na odbudowę czegoś, co warto odbudować. Dziś, kiedy o tym myślę, nie czuję dumy z sytuacji. Czuję szacunek do siebie za to, że się w tym procesie nie zgubiłem. Myśleli, że nic nie zrobię. I o mało nie odkryli za późno, że zrobiłem dokładnie to, co było potrzebne.